Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy życie w pojedynkę jako starszy mężczyzna może być najlepszym wyborem, jaki podejmujesz? Wiele osób zakłada, że samotność oznacza samotność, ale prawda jest taka, że życie na własną rękę może przynieść zaskakujące korzyści dla twojego zdrowia, niezależności, a nawet spokoju umysłu. Jeśli jesteś mężczyzną po 60. lub 70. roku życia, ten temat jest szczególnie istotny, ponieważ społeczeństwo często przedstawia starszych mężczyzn jako potrzebujących stałego towarzystwa. Jednak rzeczywistość jest taka, że życie w pojedynkę może dać ci wolności, które większość ludzi pomija. W tym filmie zbadamy 7 potężnych korzyści z życia w pojedynkę jako starszego mężczyzny. Każda z nich może cię zaskoczyć, a kiedy dotrzemy do ostatniej, być może spojrzysz na życie w pojedynkę w zupełnie innym świetle. To nie są abstrakcyjne pomysły, ale rzeczywiste zalety, które mogą kształtować twoje codzienne doświadczenie, twoją pewność siebie i twoje długoterminowe samopoczucie. Więc zostań z nami, ponieważ to nie tylko o byciu samemu, chodzi o odkrycie, jak niezależność, spokój i kontrola nad swoim otoczeniem mogą przekształcić twoje późniejsze lata. Zacznijmy. Numer 1. Wolność wyboru. Jedną z największych korzyści z życia w pojedynkę jako starszy mężczyzna jest wolność podejmowania decyzji całkowicie na swoich warunkach. Po dekadach kompromisów, czy to z rodziną, współmałżonkiem, czy nawet współlokatorami, możliwość decydowania o tym, co jesz, kiedy śpisz lub jak spędzasz swój dzień, bez negocjacji z kimś innym, może wydawać się powrotem do młodzieńczej niezależności. Tego rodzaju wolność nie jest egoistyczna, jest głęboko odświeżająca. Wyobraź sobie, że budzisz się rano i decydujesz parzyć kawę o 5:00, bo masz taką ochotę, lub śpisz do 10:00 bez obaw o zakłócenie spokoju. Możesz wybrać prostą kanapkę na kolację, zamiast przygotowywać pełny posiłek, lub zamienić swój salon w warsztat dla swoich hobby, nie tłumacząc nikomu bałaganu. Te małe wolności kumulują się w potężne poczucie kontroli nad własnym życiem. Z psychologicznego punktu widzenia autonomia jest jednym z najsilniejszych predyktorów szczęścia.
Badania pokazują, że osoby, które czują, że mają kontrolę nad swoimi codziennymi decyzjami, zgłaszają wyższy poziom satysfakcji i niższy poziom stresu. Dla starszych mężczyzn ta niezależność ma jeszcze większe znaczenie. Po przejściu na emeryturę wielu mężczyzn doświadcza utraty struktury i celu. Życie w pojedynkę może temu przeciwdziałać, dając ci szansę na budowanie rutyn, które służą twoim pragnieniom, a nie oczekiwaniom innych. Znałem mężczyznę o imieniu Charles, który przeszedł na emeryturę w wieku 72 lat po długiej karierze budowlanej. Przez lata jego życie było dyktowane harmonogramami, godzinami pracy, zobowiązaniami rodzinnymi i wydarzeniami społecznymi. Kiedy jego żona odeszła, postanowił pozostać w swoim domu sam. Na początku ludzie wokół niego martwili się, że będzie samotny. Ale Charles odkrył coś innego. W końcu mógł kształtować każdą część swojego dnia tak, jak chciał. Zajął się malowaniem w swoim garażu, chodził na ryby, kiedy tylko pogoda mu na to pozwalała i częściej się uśmiechał niż kiedykolwiek wcześniej. Powiedział mi: nigdy nie zdawałem sobie sprawy, jak uwalniające jest odpowiadać tylko przed sobą. Tego rodzaju wolność nie oznacza, że odcinasz się od innych. Wciąż możesz zapraszać przyjaciół, spotykać się z rodziną i dołączać do grup społecznych. Różnica polega na tym, że te interakcje są twoim wyborem, a nie obowiązkiem i sprawia, że każde połączenie staje się lżejsze, bardziej przyjemne i bardziej autentyczne. Dla mężczyzn po 70., gdy wyzwania zdrowotne, problemy finansowe lub presje społeczne mogą wydawać się przytłaczające, prosta moc decydowania o własnym rytmie dnia może przywrócić poczucie godności i siły. To przypomnienie, że życie nadal należy do ciebie, bez względu na wiek. Numer 2. Spokojne otoczenie. Kolejną niezwykłą korzyścią z życia w pojedynkę jako starszy mężczyzna jest spokój, który napełnia twój dom, gdy jest on naprawdę twoją przestrzenią. Po 70. stres staje się czymś więcej niż tylko niedogodnością. Może mieć realny wpływ na twoje serce, sen i ogólne zdrowie. Życie w pojedynkę pozwala ci pozbyć się zbędnych konfliktów, kłótni i hałasu, które mogą cicho wyczerpywać twoją energię. Kiedy żyjesz sam, nie ma nikogo, kto by krytykował twoje wybory, nie toczysz debaty o głośności telewizora i nie ma napięcia związanego z tym, jak wydawane są pieniądze lub czyja kolej jest sprzątanie kuchni. Brak ciągłych negocjacji tworzy spokojne tło, w którym w końcu możesz usłyszeć swoje własne myśli, Ten brak hałasu nie jest pustką, to odnowienie. Pokój w twoim otoczeniu pozwala twojemu ciału i umysłowi się zrelaksować. Badania wykazały, że osoby przebywające w cichszych, spokojniejszych domach mają niższe ciśnienie krwi i lepszą jakość snu. Jako starszy mężczyzna oznacza to mniej niespokojnych nocy, mniej zmartwień i więcej energii do cieszenia się swoimi dniami. Pomyśl, jak to jest wrócić z hałaśliwego rodzinnego spotkania i w końcu wkroczyć w ciszę własnego domu. To poczucie ulgi to to, co życie w pojedynkę oferuje ci każdego dnia. Rozważ Roberta, 78-letniego wdowca, który powiedział mi, że po śmierci żony ludzie oczekiwali, że wprowadzi się do córki. Rozważył to, ale wkrótce zdał sobie sprawę, że pragnie spokoju bardziej niż towarzystwa. Powiedział: kiedy siedzę w swoim fotelu wieczorem, ta cisza wydaje się darem. Mogę czytać książkę bez zakłóceń, słuchać muzyki, którą uwielbiam, lub po prostu siedzieć i oglądać zachód słońca bez nikogo, kto by mnie przerywał. Ten spokój stał się jego lekarstwem i dał mu klarowność, aby cieszyć się swoimi dniami z mniejszym stresem. Tego rodzaju spokój wzmacnia również twoje relacje poza domem. Kiedy nie jesteś wyczerpany ciągłymi kłótniami lub konfliktami w swoim dachu, podchodzisz do spotkań towarzyskich i wizyt rodzinnych z odświeżonym duchem. Dajesz najlepszą wersję siebie innym, ponieważ twoje osobiste otoczenie odnawia cię, a nie wyczerpuje. Życie w pojedynkę nie oznacza bycia odłączonym. To tworzenie sanktuarium, w którym pokój jest domyślnym stanem. Dla mężczyzn po 70 to sanktuarium może stać się różnicą między czuciem się obciążonym życiem, a czuciem się podniesionym przez nie. Numer 3. Kontrola finansowa. Jedną z największych zalet życia w pojedynkę jako starszy mężczyzna jest wolność pełnej kontroli nad swoimi finansami. Pieniądze to nie tylko liczby na koncie bankowym, to reprezentacja twoich wyborów, niezależności i zdolności do kształtowania rodzaju życia, które chcesz prowadzić w późniejszych latach. Kiedy żyjesz sam, decydujesz, jak wydawane są twoje zasoby, a to poczucie kontroli może być wyzwalające. Pomyśl, ile razy nieporozumienia między parami kręcą się wokół pieniędzy. Nawet w kochających relacjach może dochodzić do ciągłego napięcia dotyczącego tego, co wydawać, co oszczędzać i ile dawać dzieciom lub wnukom. Te drobne konflikty mogą podważać twój spokój. Życie w pojedynkę usuwa tę warstwę negocjacji. Sam decydujesz, czy zafundujesz sobie miłą kolację, zainwestujesz w hobby, czy oszczędzisz na przyszłość.
Ta autonomia buduje poczucie mocy. Kontrola finansowa pozwala dostosować wydatki do twoich wartości. Jeśli twoje zdrowie jest dla ciebie najważniejsze, możesz inwestować więcej w zdrową żywność, fitness czy opiekę medyczną, nie musząc tłumaczyć się nikomu. Jeśli podróże cię ekscytują, możesz planować wyjazdy, które cię inspirują. Jeśli hojność sprawia, że czujesz się spełniony, możesz dowolnie przekazywać na cele, w które wierzysz. Chodzi o to, że twoje pieniądze stają się przedłużeniem twojej tożsamości, a nie źródłem kompromisu. Kiedy rozmawiałem z mężczyzną imieniem Harold, 72-letnim, który wprowadził się do małego mieszkania po rozwodzie, martwił się na początku o dostosowanie finansowe, ale szybko zdał sobie sprawę, że niezależność w podejmowaniu własnych decyzji sprawiała mu radość. Powiedział: nie muszę pytać nikogo, czy mogę kupić nową wędkę lub zafundować sobie weekend nad jeziorem. To mój wybór, moje pieniądze, moje życie. Ta niewielka zmiana przyniosła mu poczucie dumy, którego nie czuł od lat. Psychologicznie kontrola finansowa zwiększa pewność siebie. W miarę starzenia się łatwo jest poczuć, że życie ogranicza się lub jest dyktowane przez innych. Ale gdy trzymasz lejce swojego budżetu, przypominasz sobie, że wciąż masz wpływ na to, jak rozwija się twoje życie. Ta moc utrzymuje twojego ducha silnym i twoje spojrzenie pełnym nadziei. Życie w pojedynkę może wydawać się na początku obciążeniem finansowym, ale wielu mężczyzn odkrywa, że staje się ono źródłem stabilności. Zmniejszasz zbędne wydatki, żyjesz w ramach swoich możliwości i budujesz rytm, który działa dla ciebie. Żadne ukryte wydatki, żadne niespodziewane rachunki, tylko przejrzystość i kontrola. A ta kontrola staje się jedną z cichych radości życia na własną rękę w późniejszych latach. Numer 4. Osobista wolność. Kolejną potężną korzyścią z życia w pojedynkę jako starszy mężczyzna jest pełna osobista wolność, która się z tym wiąże. Po dekadach odpowiedzialności, kompromisów i ciągłych koordynacji z innymi, posiadanie swojej własnej przestrzeni oznacza, że w końcu możesz decydować bez wahania. Ta wolność nie jest egoistyczna. To nagroda za lata dawania i dostosowywania się do potrzeb rodziny, pracy i społeczności.
Życie w pojedynkę pozwala ci stworzyć własny rytm codzienności. Możesz budzić się, gdy twoje ciało ci na to pozwoli, jeść posiłki, kiedy ci odpowiada i projektować rutyny, które odpowiadają twojej energii, a nie kogoś innego. Jeśli masz ochotę oglądać stary western w nocy, nikt nie protestuje. Jeśli chcesz drzemać po południu, nikt nie ocenia. Posiadasz swój czas, a ta kontrola przypomina wzięcie głębokiego oddechu po latach biegania zgodnie z harmonogramem innych ludzi. Wolność objawia się także w małych rzeczach. Urządzasz swoją przestrzeń tak, jak lubisz. Wybierasz jedzenie w swojej lodówce i ustalasz temperaturę w swoim domu na poziomie, który ci odpowiada. Te wybory mogą wydawać się zwyczajne, ale razem tworzą poczucie łatwości, które pozwala ci utrzymać się na ziemi. Wiele mężczyzn nie zdaje sobie sprawy, ile stresu pochodzi z ciągłego kompromisowania w drobnych szczegółach, dopóki nie zaczną żyć w pojedynkę i nie odkryją, jak lekkie może być życie. Pamiętam rozmowę z mężczyzną o imieniu Charles, który w wieku 80 lat zdecydował się mieszkać sam po śmierci żony. Powiedział: po raz pierwszy w życiu nie muszę sprawdzać, co ktoś inny robi jutro. Mogę pojechać w okolice kraju lub spędzić cały dzień na grzebaniu w swoim garażu, a ta wolność sprawia, że znów czuję się żywy. Jego historia pokazuje, że wolność to nie izolacja, to przywracanie sobie prawa do życia autentycznie. Tego rodzaju autonomia ma głębokie korzyści psychologiczne. Kiedy czujesz się wolny, doświadczasz mniej urazy, mniej presji i mniej lęku przed spełnianiem oczekiwań. Odkrywasz ponownie hobby i pasje, które mogły być pochowane pod ciężarem obowiązków. Ta wolność staje się katalizatorem kreatywności i radości, utrzymując twój umysł i ducha zaangażowanym aż do późnych lat życia. Życie w pojedynkę oznacza, że żyjesz zgodnie z własnym kompasem, a w wieku 70 lat lub później ten kompas ma większe znaczenie niż kiedykolwiek. Daje ci moc, by żyć pełnią życia bez przeprosin i kształtować swoje dni tak, aby odzwierciedlały to, kim naprawdę jesteś. Numer 5. Silniejsza tożsamość. Życie w pojedynkę jako starszy mężczyzna daje również dar odkrywania i wzmacniania poczucia siebie.
Przez całe życie wielu mężczyzn traci kawałki swojej tożsamości, gdy angażuje się w wychowywanie rodzin, budowanie karier lub dostosowywanie się do potrzeb partnerów. Kiedy osiągasz 70, możesz zdać sobie sprawę, że wiele z tego, kim byłeś, zostało ukształtowane przez role, które musiałeś odgrywać. Kiedy żyjesz sam, te zewnętrzne oczekiwania bledną, a to, co się wyłania, to jaśniejszy obraz tego, kim naprawdę jesteś. Kiedy opinie innych nie dominują nad twoimi codziennymi wyborami, jesteś wolny, aby ponownie połączyć się z naturalnymi preferencjami i zainteresowaniami. Możesz eksplorować stare hobby, które porzuciłeś, lub nowe pasje, na które nigdy nie miałeś czasu. Niezależnie od tego, czy to malarstwo, stolarstwo, pisanie, czy ogrodnictwo, działalność, którą wybierasz, staje się czystym odzwierciedleniem ciebie, a nie kompromisem, aby uszczęśliwić kogoś innego. To ponowne odkrycie zapala iskrę młodzieńczej ciekawości i przypomina, że wiek nie oznacza końca wzrostu. Ten proces samodefinicji wzmacnia również pewność siebie. Kiedy stoisz na własnych nogach i budujesz życie, które odzwierciedla twoje prawdziwe wartości, udowadniasz sobie, że nie jesteś tylko produktem okoliczności. Jesteś aktywnym twórcą swojego własnego doświadczenia. To uświadomienie daje ci stabilne poczucie dumy, które żadne zewnętrzne opinie nie mogą zachwiać. Pamiętam 75-letniego mężczyznę o imieniu Alan, który powiedział mi, że po przeprowadzce do własnego mieszkania w końcu nauczył się, jaką radość czerpie z gotowania. Przez dziesięciolecia myślał o posiłkach jako o obowiązkach, coś, co zarządzała jego żona lub co szybko łapał między pracą. Sam odkrył, że uwielbia twórczość w przygotowywaniu nowych potraw. Śmiał się i mówił: czuję się jak nastolatek, po prostu eksperymentując i odkrywając, co lubię. To odkrycie dotyczyło nie tylko jedzenia. Chodziło o odzyskiwanie osobistej tożsamości. Psychologicznie ta niezależność pielęgnuje odporność. Życie po 70 często wiąże się z utratami, zmianami i wyzwaniami zdrowotnymi. Posiadanie silnej tożsamości daje ci wewnętrzne zasoby do radzenia sobie z tymi wyzwaniami bez poczucia zagubienia. Wiesz, kim jesteś, a to kotwica utrzymuje cię stabilnym.
nawet gdy okoliczności się zmieniają. Życie w pojedynkę daje ci scenę, aby być sobą bez kompromisów. Dla starszych mężczyzn to staje się nie tylko darem, ale też witalną siłą. To w samotności przypominasz sobie swoją unikalność i odzyskujesz radość z życia na własnych warunkach. Numer 6. Zdrowsze decyzje życiowe. Kolejną korzyścią z życia w pojedynkę jako starszy mężczyzna jest to, że często sprzyja zdrowszym decyzjom życiowym. Wiele osób zakłada, że życie w pojedynkę prowadzi do zaniedbania, ale przeciwnie, tak często bywa. Kiedy żyjesz sam, stajesz się bardziej wyczulony na sygnały swojego ciała i bardziej świadomy swoich rutyn. Bez wpływu habitów innych osób zyskujesz szansę na kształtowanie stylu życia, który naprawdę wspiera twoje zdrowie i dobre samopoczucie. Całkowicie kontrolujesz swoją dietę. Jeśli zdecydujesz się ograniczyć cukier lub jeść więcej świeżych warzyw, możesz to zrobić bez kompromisu. Wybierasz, co wypełnia twoją lodówkę i jak przygotowywane są posiłki. Tego rodzaju kontrola może prowadzić do prawdziwych popraw w zdrowiu, szczególnie w okresie życia, w którym każdy kęs ma znaczenie. To samo dotyczy aktywności fizycznej. Możesz spacerować wtedy, gdy masz na to ochotę, rozciągać się, kiedy chcesz i stworzyć plan fitness, który odpowiada twoim możliwościom, nie martwiąc się o to, czy ktoś inny chce dołączyć. Nawet twoje otoczenie domowe może stać się częścią twojej rutyny zdrowotnej. Możesz urządzić swoją przestrzeń tak, aby sprzyjała ruchowi, relaksowi lub skupieniu. Na przykład możesz zostawiać miejsce na lekkie ćwiczenia, zaaranżować kącik do czytania, aby zredukować stres, lub utrzymywać chłodną i ciemną sypialnię dla lepszego snu. Te wybory mogą wydawać się małe, ale razem tworzą środowisko, które aktywnie wspiera twoje zdrowie, a nie mu szkodzi. Znałem mężczyznę o imieniu Frank, który w wieku 80 lat zdecydował się mieszkać sam po tym, jak jego żona weszła do opieki wspomagającej. Na początku jego dzieci martwiły się, że będzie zaniedbywał siebie. Chociaż w rzeczywistości stało się odwrotnie. Zaczynał starannie planować posiłki, spacerować rano, a nawet dołączył do klasy tai chi. Powiedział: czuję, że moje zdrowie w końcu jest w moich rękach. Żadne wymówki, żadnych rozproszeń. W ciągu roku miał więcej energii i mniej wizyt u lekarza, co zaskoczyło nawet jego dzieci.
Psychologicznie podejmowanie zdrowszych wyborów na własną rękę buduje szacunek do samego siebie. Zaczynasz postrzegać siebie jako zdolnego, a nie zależnego. Każdy raz, gdy przygotujesz pożywny posiłek lub ukończysz spacer, utwierdzasz w sobie wiarę, że potrafisz o siebie zadbać. Ta pewność przekłada się na każdą część twojego życia, od tego, jak się nosisz, po to, jak się łączysz z innymi. Życie w pojedynkę zapewnia platformę, w której zdrowie nie jest już czymś, co musisz wpasować w zajęty dzień, ale czymś, co stawiasz w centrum swojego życia. Dla starszych mężczyzn ta zmiana może dodać lat witalności i sprawić, że każdy dzień będzie jaśniejszy. Jeśli nadal oglądasz ten film i znajdujesz te spostrzeżenia wartościowe, proszę skomentuj numer 6 poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze się nie zasubskrybowałeś, polecam Ci zasubskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam w dalszym tworzeniu dobrego kontentu, który informuje i inspiruje Cię. Teraz przejdźmy naprzód. Ostatnie myśli. Życie w pojedynkę jako starszy mężczyzna często bywa niedoceniane, ale jak omówiliśmy, może być jednym z najbardziej wzmacniających i satysfakcjonujących doświadczeń późniejszego życia. Z daleka od bycia wyrokiem samotności, może być drzwiami do pokoju, wolności, zdrowia i prawdziwego połączenia. Każda korzyść, o której rozmawialiśmy, pokazuje, że samotność może być siłą, zapewniając przestrzeń do ponownego odkrywania siebie, budowania zdrowszych rutyn i cieszenia się życiem na własnych warunkach. Prawda jest taka, że starzenie się nie oznacza kurczenia się w zależności. Może oznaczać dostrzeganie wysokiego w swojej niezależności. Kiedy żyjesz w pojedynkę, dowiadujesz się, że twoje towarzystwo ma wartość, twoje decyzje się liczą, a zdolność do tworzenia radości dla siebie nie zmniejsza się z wiekiem. Wręcz przeciwnie, rośnie. To uświadomienie jest potężne. Zatem jeśli jesteś starszym mężczyzną i zastanawiasz się, czy życie w pojedynkę jest dla ciebie odpowiednie, pamiętaj. Nie chodzi o bycie samemu. Chodzi o to, by być wolnym do życia autentycznie, spokojnie i z pewnością siebie. Możesz odkryć, że samotność daje ci więcej życia, niż kiedykolwiek się spodziewałeś. Dziękuję, że do nas dołączyłeś dzisiaj. Chcielibyśmy usłyszeć od ciebie. Zostaw komentarz poniżej i podziel się jedną rzeczą, której się dzisiaj nauczyłeś i jak planujesz ją wykorzystać w swoim życiu. Twoje myśli są dla nas ważne, więc nie wahaj się nimi podzielić. Czytanie Twoich komentarzy daje nam wielką motywację i zachętę.
Jeśli podobał Ci się ten film i uznałeś go za pomocny, proszę polub, zasubskrybuj i podziel się. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie dobrego kontentu, który informuje i inspiruje Cię. Dziękujemy za oglądanie i czekamy na Ciebie w kolejnym filmie.